Siema widzowie, dzisiaj pierwszy odcinek y, z głosem. Chciałem was oprowadzić po takim mieście, co budowałem długo. No, miasto to są jakby trzy domy, parking i jakaś tam farma. Ale w miarę długo to budowałem i mam nadzieję, że wam się spodoba. Tutaj jest droga, tu jest parking. Normalnie są wszędzie samochody takie. Yy, tutaj będzie powstawała taka duża willa. Moja, jakby. Yy, na początku wam pokażę pierwszy domek. Yy, tu go, no jakby to jest pierwszy dom, który został wybudowany na tym mieście. On jest yy, umeblowany od środka, ale na przykład już ten albo ten nie są umeblowany, bo to zajmuje mega dużo czasu. Więc oprowadzę was dookoła. Wygląda tak. I na przykład yy, w środku wygląda mega ładnie moim, moim zdaniem. Powiedzcie jak w, jak w waszym. To jest kuchnia. Tutaj jest stół do jedzenia. Taki zrobiłem pierwszy w życiu y, stół, że jakby dywany lewitują. No dywan, kanapa z telewizorem. Tutaj takie jakby no ogródek w domu. Po prostu kwiatki i różne rzeczy. A, no tak. Tutaj jeszcze jest garaż z takim <laughs> dużym samochodem. Bardzo dużym. I jakieś rzeczy. To idziemy na górę. I to nie jest jakiś mega ładny ten dom, bo no to był mój pierwszy taki duży dom. No nie pierwszy, ale pierwszy taki jakby bardzo duży i nowoczesny dom w życiu zbudowałem. Tutaj miały być rybki, ale zmieniłem przez przypadek ustawienia serwer, tego świata, bo to nie jest serwer. Zmieniłem, że nie może, nie mogą być zwierzęta i tak trochę to rozwaliłem. Tutaj jest taki po prostu stół do siedzenia, tutaj jest łazienka, nie, co tutaj jest? A, tu jest pokój. Tu jest komputer i takie te. A, tu obraz, nie telewizor. Dobra, tutaj co jest? A, pokój. Nie. Ja to budowałem z rok temu, więc nie pamiętam za bardzo. Yy, no tak, tu jest pokój.
I pamiętam, że w jednym z tych pokojów był mój piesek. O, chyba tu. A, już go nie ma. Widocznie umarł. <laughs> No, tutaj są takie szafki. A, to był ogólnie mój pokój. Tutaj jakieś kwiatki i tam jest biurko. I tutaj jest wyjście na balkon, gdzie są leżaki. I tutaj też można wyjść. Gdzie była łazienka? O, tu jest łazienka. Są ręczniki, yy, trzy zlewy obok siebie. Obrazy, nie miałem już pomysłu. Tutaj jest taka wanno-prysznic, bo można tutaj jakby wziąć prysznic i też się kąpać jak w wannie. Więc tutaj będą prysznice. No a tutaj nie pamiętam, co tutaj było. No więc idziemy dalej. I to chyba wszystko w tym domu. Tutaj byliśmy? Tak, tutaj byliśmy. To idziemy do kolejnego. Teraz wam pokażę, bo ja idę w kolejności budowania. Jak zbudowałem je. Ten jest najstarszy, ten trochę taki średni, a ten najnowszy. Ten jest najlepszy moim zdaniem, on jest super. Yy, no więc przechodzimy tak. On jest mega duży ten dom. No. On no właśnie nie jest jeszcze zrobiony, więc tutaj chyba miała być, tak, tutaj miała być łazienka, bo są kafelki takie. Tutaj. A, tu jest garaż z wyjazdem. Ciemno jest, więc oświetlę tak trochę. Dobra. Ym, tutaj chyba miała być kuchnia, tutaj salon. Więc wchodzimy na górę. No, to takie oszklone jest. Tutaj wejście jeszcze na górę. Tutaj jakiś pokój miał być. Tutaj też jakiś pokój. Tutaj też jakiś pokój. A tutaj chyba łazienka. Tak, tutaj łazienka. Zawsze jak robię łazienkę w tym domu, to są takie kafelki. Yy. A, no i tutaj chyba było coś ukrytego, tak. To jest taki, no, jakiś schowek na rzeczy po prostu. Wchodzimy jeszcze wyżej i tutaj jest pokój jakby zabaw. To są oświetlenia chyba? Tak, to są oświetlenia. I tutaj jest basen. Więc teraz sobie pójdziemy gdzie indziej, do tego kolejnego domku. W ogóle te drogi są takie... Długo robiłem te drogi, bo musiałem idealnie wymierzyć. Na przykład jak tutaj są te zakręty, to musiałem zrobić pasy, jakieś te o. I to jest zgodnie z ruchem. Tylko chyba pomyliłem stronę. Dobra.
I teraz wchodzimy do najlepszego domku. Już takiego... Sprawdzę, czy się nagrywa, bo nawet tak. Wchodzimy do najlepszego domku, już takiego bardzo... A nie, jeszcze tutaj pokażę wam metro. Takie słabe, bo budowałem je jakoś dwadzieścia minut. Ale tu jest bedrock, więc nie ma, nie ma jak zrobić wyższego, ale potem będę pewnie budować, że podwyższę tam grunt na górze i po prostu to będzie takie koło i taki tunel drążący się. Dobrze, to wchodzimy teraz do kolejnego domku. Z zewnątrz wam go pokażę. On, tutaj jest basen, taki mega już super. Tutaj jest trampolina. I tutaj pod tym są normalnie slimy, więc można sobie na nim skakać. No i dookoła. Ym, właśnie ten dom to jest mój ulubiony, budowałem go najdłużej ze wszystkich, nawet y, dłużej od tamtego z tym, z ym, umeblowaniem. No tutaj będzie salon, kuchnia. Tutaj chyba łazienka, czy tam coś, nie pamiętam. O, no i tutaj jest taki tajny schowek, <laughs> diamenty. Już zrobiłem. Tu się wchodzi wyżej. Czekaj, ja przyszedłem chyba dwa piętra, czy nie? Nie. E, dobra. Tutaj jest pokój. A nie. Tutaj chyba miała być łazienka. Nie, dobra, to jest pokój, bo za duża łazienka była. Tutaj też jest pokój, już takie mega duże pokoje. Tutaj też pokój. I tutaj też pokój. Fajne widoki są z tych okien. Dobra, to jak idziemy jeszcze wyżej. Oj, oj, to niezabezpieczone jest. O, to jest lepiej. No. To wchodzimy wyżej i to jest taki jakby... Yy, zrobiłem dzień, bo było ciemno. Tutaj jest jakby taki taras. Tutaj miałem... Chciałem zrobić ogólnie yy, basen, ale jeszcze nie zrobiłem. No to jest mój piękny mieczyk, zenchantowany na randomowe enchanty. No i tutaj będzie jakiś stolik, jakieś siedzenia, żeby można było sobie patrzeć i zjeść na przykład coś. Tutaj się wchodzi na górę i to jest moja ulubiona, ulubiona rzecz w tym domu. Bo tutaj na przykład z kolegami, jakbym chciał sobie zrobić nocowanie czy nie wiem coś, Ym, się pobawić, to tutaj jest wejście na górę. I tak, można sobie włączać lampy i wyłączać na przykład na noc. Tutaj jest... Nie wiem co, nie mam pojęcia. Coś. Yy, no. I tutaj taki jakby pokój do zabawy czy coś. A tu do spania. I są łóżka. A, tutaj, no właśnie, tutaj zrobiłem PlayStation pięć. Tutaj są głośniki, to jest monitor, w sensie y, telewizor. I tu są pady wszystkie. Jest pięć padów na sześć osób, to jedna osoba nie będzie po prostu grać i będzie lepiej. No to całe wam to miasto już pokazałem, ale jeszcze tam zrobiłem jakąś farmę, bo już mi się nie chciało budować domków, więc po prostu zająłem jak najwięcej terenu na farmę. I chyba mam zamiar to zniszczyć, bo tutaj chyba będą domki jeszcze. Bo tak mi się po prostu nie chciało budować, więc zrobiłem gigantyczne coś. No. I od góry to wygląda tak. Ocencie w komentarzach, jak wam się podobało. I siema.